O, witamy serdecznie wszystkich miłośników mocnego uderzenia, czyli rockowej muzyki, a więc czwarta edycja, czwarta edycja Ogólnopolskiego Konkursu Kapel Rockowych odbywa się w Wojewódzkim Domu Kultury w ramach Święta Kielc. Jest to konkurs adresowany do zespołów czysto amatorskich z ośrodków kultury na terenie całego kraju. Na chwilę obecną zakwalifikowało się dziesięć zespołów. Rada Artystyczna zakwalifikowała dziesięć zespołów, z tym, że akurat dzisiaj wystąpi siedem zespołów.